Hejka, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczuszki. Dobra, zacznijmy od tej. Te wszystkie na bok. I tutaj. I to jest Halloween. Tą otworzymy sobie. Mam nadzieję. Dobra, otwieranko. Nie zatrzymaj, pamiętaj. Tutaj mamy listę, <laughs> taką listę. I dobra, otwieramy. Rzadki, dobra. Ciekawe, co tam będzie. <gasps> Pajączka mamy! Tak się prezentuje, zatrzymaj. Dobra, teraz odkładamy sobie na bok i to jest pająk, więc już zaznaczamy. Nie wiem, czy widzicie. Użyjemy sobie chyba tylko tej listy, żeby, wiesz, nie powtarzać. Dobra. Idziemy do dalszych paczuszek. To nie. A, to jest otwarta, dobra, nieważne. Dobra, teraz niech będzie ta paczuszka, bo ta wydaje się mega gruba. I tak jak zawsze polujemy na tą paczuszkę. Nie wiem, co to jest, nie mam żadnego pojęcia. Dobra, otwieranko. To jest lista. Lista niepotrzebna nam. Mamy jedną. Ok, jakie to jest? Zwykły. Bodajże, nie wiem. Zwykły, no. No chyba zwykły. Tu mamy tam, to, tam, to. <laughs> Dobra, tam, tam. I wampirka! Mega dużo waty. Tak się prezentuje. I usiądzie obok pajączka i... Dobra, mamy jeszcze, zostały nam dwa. I niech będzie to. Teraz, bo no. Ej, ale jeszcze nie zaznaczyliśmy, co to było tamto. No tak, zapomniałam. To jest wampirek, więc jest git. Została nam mumia i glutek. Czy tu będzie mumia, czy glutek? Tego nikt nie wie. Dobra. Tu mamy inne opakowanie. To znaczy, że jest z innej serii była. To jest glutek, wampir i tak dalej. Mumia. Tutaj mamy na mumię najsłabsze. No cóż, niestety to nie jest glutek. Dobra, otwieranko. I tak otwieranko. O! Jest inaczej trochę zrobiony. To, tak jak mówiłam, jest z innej serii. Dobra, tak się prezentuje. Tak się prezentuje na razie nasza kolekcja. Dobra. Przechodzimy do napisania, co to jest. Mumia. Czyli brakuje nam glutka. Dobra, let's go. Została nam ostatnia paczuszka. Tak jak mówiłam, polujemy na tą, bo już wszystkie zdobyliśmy. Więc to musi być ta, chyba że będzie powtórka. To też jest możliwe.
Nie, uciąłem jeszcze dwa lista, ale dobra, tak mi będzie potrzebna. Dobra, to wszystko. Okej, co tam będzie? Najrzadszy! Tak jak się w sumie spodziewałam. No, to poszło. I ta, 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 tam, Hotel Transylwania. Dobra. Nie wygląda trochę jak ten glutek z hotelu, ale no, jest ogólnie. Glutek, tak i tak się prezentuje cała nasza ta familia. Zatrzymaj, zatrzymaj. Tak się prezentuje nasza cała kolekcja. Szczerze, mi się chyba najbardziej podoba glutek, bo lubię tą bajkę. Dobra, pa!